W dniach od czwartego do szóstego lipca przy ulicy Starowiejskiej czternaście A odbyły się wyjątkowe dni otwarte gotowych mieszkań od Royal Invest. Przez trzy dni odwiedzający mieli okazję osobiście zobaczyć nowoczesne lokale gotowe w stanie deweloperskim. To idealna propozycja dla tych, którzy szukają komfortu, funkcjonalnych rozkładów i spokoju zaledwie kilka minut od centrum miasta. Na miejscu czekały liczne atrakcje, indywidualne konsultacje z doradcami, prezentacja mieszkań, a przede wszystkim wyjątkowa promocja. Każdy gość otrzymał kupon rabatowy, który można wykorzystać przy zakupie wybranego mieszkania. Nowoczesny design, wysoka jakość wykończenia, zaciszne otoczenie i gotowość do odbioru to tylko kilka z wielu atutów tej inwestycji. Nie mogłeś być z nami? Sprawdź szczegóły na stronie royal invest kropka com kropka p l i przekonaj się, dlaczego warto zamieszkać właśnie tutaj.
Royal Invest. Stać cię na luksus.